Witam, z tej strony Gucio12321. Jest to mój pierwszy filmik, który rzucam na YouTube'a. Jestem początkującym zagrajmerem. Mam tu już świat, jestem tu rozbudowany. Także nie będę budował nowego świata. No, szkoda mi tego świata. A w sumie to stworzę, a co mi tam. <laughs> Ja mam paczkę tekstur wgraną, że jak będziecie chcieli, to piszcie wiadomości prywatne o paczkę tekstur, podam z chęcią. Podam link do tego, jak zainstalować. Dobra, jaki żal. <laughs> Dobra, sorry. Podstawowym surowcem jest tu drewno. Drewno, tak. Bez drewna no nic tu nie da się zrobić. Tylko z drewna można zrobić deski, z desek patyki, z patyków i na przykład z kamienia albo desek jakieś narzędzia, na przykład kilof, łopata. <sighs> No także wiecie, nie? No. No, no. No. <laughs> Ja już gram w Minecrafta od wersji 1.2 podłoga 0.1. Nie, 1.1.02, sorry, <laughs> pomyliło mi się. <sighs> Dobra. A dopiero teraz zacząłem nagrywać filmiki. Mam nadzieję, że nie słychać za głośno mojej klawiatury i myszki. Tak to postaram się to poprawić w następnych filmikach. Zbiorę to drzewo ostatnie i poszukamy miejscówki na pierwszą bazę. To jak widać jakaś sztywna okolica, więc podróżujemy chyba sobie troszkę. Będziemy mieć 14. Teraz naciśnijmy I i do tych byle gdzie dajmy, przełóżmy wood, czyli drewno. I z jednego drewna mam 4 deski. Przełóżmy wszystko do deski. Teraz zróbmy tak. Tak ułóżmy. Wychodzi nam crafting table, inaczej toolbox. Zróbmy patyki. Tak się robi patyki.
I teraz poszukam jakiejś miejscówki. Na domek. Zauważcie, że gdy wyciąłem pień, liście zaczęły znikać. Chyba w poprzednich wersjach, przynajmniej tak mi się wydaje, że tego w poprzednich nie było. Chyba tu będzie nasza baza. Moja pierwsza tam. Zróbmy sobie kilof, tak się robi kilof, dwa patyki i tak trzy deski lub inne. Narzędzia, na przykład kamień lub nie, stal, diament. Oczywiście diament, żelazo będzie w późniejszych etapach gry. Tak łopatę, tak sierp, a tak toporek. Teraz zróbmy kilof. Wyjście będzie tutaj. Domek nie będzie jakiś wielki, ogromny. Dobra, już teraz będziemy szukać węgla. Węgiel będzie nam potrzebny do zrobienia pochodni. To było na tyle, no bo chciałem wam tylko pokazać, jak przetrwać pierwszą noc. Mam nadzieję, że się filmik wam spodoba. Dobra, to teraz zróbmy sobie kamienny kilof i poszukajmy drewna. Węgla, no. Szukajmy węgla. Węgiel w jaskiniach tutaj. Jaskinie trzeba znaleźć. <laughs> Ciekawe teren, takie wgniecenia. Nie widzę tu nigdzie jaskini. Tutaj jest. Tutaj nadzór jaskini, no, świnia, spadaj. No, też spadaj. Kilofem świnie, no. To drewniane, to bekon wypadł. <laughs> Jaki żal, no tu nie ma żadnych jaskiń. Tak, to jest słońce.
No idzie tam, czyli tam jest zachód. Tam jest wschód, czyli tam jest północ. Tam jest południe. To jest jakaś dziwna mapka. Góra. Jakaś zmutowana na normalnym... No, spadajcie jakieś. Na normalnym tekstur... Na normalnym tekstur paku normalnie. Jakoś normalnie. No inaczej. O, tam widzę węgiel. No bo nie. Na bombę prędzej. No, cóż, nie. Węgiel, żelazo. O, to jest brzoza. To. Tak. Jeżeli chcecie więcej filmików, piszcie w komentarzach. Oczywiście oceny komentarzy mile widziane. Powiem to jeszcze na końcu zapewne. Ale już teraz nie zaszkodzi. Dobra, nie mam wiele czasu. Służę, będę bił kamienny, bo szybciej. Zobaczcie, żelazo. To jest żelazo, to jest węgiel. Zbiorę ten węgiel szybko. Gram na peaceful. Tak, gram na peaceful jak w tym pierwsze dwie noce. Wracamy do mojego domku. Czy mojego do naszego. Słońce zachodzi. Żelazo. Przyda mi się. Fajny początek. Ja już tu jest żelazo. Mam już trzy żelaza. Tam jest jeszcze żelazo. A to zdążę. Jeszcze zdążę to wydobyć. O, jeszcze więcej żelaza.
Dobra. Dojdę do tego domku i będzie, pokażę wam, jak zrobić pochodnie i no i będzie koniec filmiku, nie? No. O, tego, te kwiatki naciśnijmy i dajmy tu i to może to dostajemy barwnik. Tu miał jakąś owcę. Po drodze może jakaś będzie. Gra jest... O, jest to. Tylko, co chodzi o grę, to chodzi nie, no po prostu wydobywanie, nie, MineCraft to chyba wydobywanie, budowanie, coś takiego mi się wydaje. Z angielskiego nie jestem za dobry. <laughs> Ale mniejsza o to. No. Dobra. O, noc, akurat jak do domku doszedłem, noc. Dobra. Jedna owieczka. Please. Jest, tam jest jakaś. Te, na górze. No, tam. Tam do ciebie mówię. Tak, o, to jest piaskowiec, to jest piasek. Piaskowiec po prostu, że powiem, ładnie wygląda. O, szybko, bo nie uciekajcie. Jeszcze zabarwię sobie raz, dobra. Nara. Na razie. <laughs> Mówiłem do owiec. Z wami też się pomału będę żegnał. Ła. Oczywiście. Napiszcie mi w komentarzach, co źle robię. Nie wiem, nie mam doświadczenia z tym nowym zagrajmerem. Tak się robi piecyk. Piecyk mi się przyda. Dobra. Tylko w piecyku podpalimy węgiel. No to dobra. Tylko w MineCraft Beta 1.3 bez podłoga 0.1 było już możliwość zrobienia łóżka. Tak się robi łóżko. 3 deski, 3 wełny. Wełna w byle jakim kolorze.
No i jak jest noc, możemy iść spać. Dobra, to tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Bardzo mi pomoże. Fajnie by było, jakby było ileś tam widzów. Nie? Także ten, że nie zapomniał. Pozdrawiam JJ Jokera. <laughs> Fajne masz filmiki, ziomek. No, dobra. To tyle w tym odcinku. No, jak już powiedziałem, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.